Cześć wam, dzisiaj jest Wizzu, Wizualnie witam was w grze, która nazywa się Genshin Impact w serii o tym samym tytule i lecimy, pilnujcie mnie dzisiaj, żebym nie poleciał z monologiem, okej, bo mamy bardzo dużo. Piekielnie dużo, czemu nie było tego w minionych tygodniach rozbitego na części pierwsze? Czemu wszystko musi być na raz? Przede wszystkim pijcie wodę, pamiętajcie, że jest makabrycznie gorąco i uważajcie na siebie. Druga sprawa, Navia oraz Nilou już jutro wieczorem, bo to jest ostatni odcinek przed zmianą aktualizacji, więc wszystkich zainteresowanych zapraszam. Momencik. Cały czas zapominam lisa zmienić i teraz mi się przypomniało, bo sobie odpaliłem już program do zmiany kolorów i zapomniałem kliknąć, więc już jutro wieczorem o godzinie 18 widzimy się na rolowaniu, raczej nie będzie jakoś wybitnie długie, ale za to powinno być potężnie i mam nadzieję, że wszystkim wejdzie to, co powinno. Navia oraz Nilou są i widzimy się o godzinie 18. Jeżeli ktoś chciałby doskoczyć, to co najmniej 30 rolek, internet na tyle dobry, by móc mi streamować to, co mamy restreamować dalej oraz zgoda rodzica lub prawnego opiekuna bardzo mile widziana, szczególnie jeżeli jesteś osobą niepełnoletnią, ale nie tylko, jak to ktoś ostatnio pytał, czy jak się ma 30 lat, to też trzeba pytać rodziców. Jak się ma 30 lat, to się człowiek bardzo cieszy, że może pytać o coś rodziców. To jest wersja, której będę się trzymał. I oczywiście tutaj Motoka oraz Erevis trzymają listę, więc zapraszam do tych wspaniałych osób, jeżeli ktoś chciałby doskoczyć na ostatniej prostej. I Changli, która to jest 22, jest kolejnym rolowaniem, na którym się widzimy oczywiście tutaj w WW, 22 również 18 i tam Rafamiarz z Simonem listę trzymają, więc zapraszam z kolei do tych szacownych panów. Ale, jako że jutro startuje nowa aktualizacja i jest ten cały program streamerski, przypominam o programie streamerskim, jakby ktoś chciał się zapisać i spróbować zawalczyć o 11 rolek. Cały czas podpowiadam, że to jest troszeczkę trap i pułapka, ale zawsze można spróbować, why not? To oznacza, że od jutra będziemy plus minus lecieli z codziennymi montażami porannymi i może jakieś bonusowe streamy gdzieś wieczorem, coś gdzieś po drodze będzie. Z mojej perspektywy już płaczę, bo w te upały streamować, gadać i montować z wami to będzie niezłe wyzwanie, ale spróbujemy, może podołamy kolejny raz z rzędu, może nam się uda, więc zapraszam już od jutra, codziennie rano powinniśmy koło godziny tam, nie wiem, 11 siadać i montować. Odcinki będą się pojawiały również w 13:30, jeżeli nic nie eksploduje i coś powinienem dodać do tematu? Chyba nie, więc przeskakujemy do tego, że faktycznie jutro startuje nowa aktualizacja, co oznacza, że jeżeli ktoś nie ma zrobionego jeszcze czegoś, na przykład triali w tej aktualizacji, to jest ostatni moment, no bo za chwilę to zostanie wyłączone za 4 godziny 54 minuty. Wow, to muszę przyspieszyć. Myślałem, że troszkę więcej czasu mamy. To wyłączają przed końcem aktualizacji. Myślałem, że do samego końca aktualizacji jest. To i oczywiście pamiętajcie zrobić daily, bo jak nie zrobicie daily do wyłączenia serwerów, no to włączą już na jutrzejsze daily, więc hurdur dur dur. Prócz tego mam informację, że z HoYoFairem startują różne rzeczy. Tym razem jest to collab między HoYoFAIR Pixiv to jest japońska sieć społecznościowa skierowana do artystów i osób zainteresowanych ilustracją. XPPen to jest producent tabletów, rozważałem zakup ich tabletów, złapałem Huion, ale XPPen było moim drugim wyborem, znaczy się patrzyłem na kilka modeli, które mi pasowały i te, które mnie najbardziej łapały, z wykluczeniem Wacoma, z którymi mam też kosę podobnie jak z Adobe, to właśnie było XPPen oraz Huion i Huion wygrał tylko dlatego, że lepszy przelicznik ceny do jakości w tamtym momencie był, ale produkty od XP Pena też były zachwycające. Oraz CHI Forest bierze udział w tym kolabie i jeżeli dobrze rozumiem, jest to producent różnych napoi takich w bardzo azjatyckim stylu, czyli mają typowe dla nich smaki w puszeczkach z tymi takimi bardzo orientalnymi nadrukami i tak dalej, więc nie wiem, nie próbowałem, nie miałem okazji trzymać tego w łapkach chyba, a jeżeli kiedyś miałem, to nie zdawałem sobie sprawy z tego, że to jest to, o czym teraz mówię, więc tak wam tylko przekazuję. Więc będzie ten kolab i o tych rzeczach tutaj przy okazji powiemy więcej. Na razie macie jedną ilustrację. Zajmiemy się tym, jak pójdzie dalej. A my przeskakujemy dalej, bo przeskakujemy dosłownie dalej do, uwaga, spekulacje i spoilery, spoilery i spekulacje. Jeżeli ktoś nie przepada, to polecałbym przewinąć dalej. Pamiętajcie, wziąć wszystko z wielkim przymrużeniem oka oraz jeszcze większym ziarnem soli, bo nie wszystkie z tych informacji muszą okazać się prawdziwe, niektóre z nich mogą być trafne od samego początku, a inne mogą być prawdziwe w momencie wycieku i zmienić się do chwili wejścia na serwery live. Więc lecimy, bo jest troszeczkę informacji się pozmieniało. Najpierw chwyćmy to, co jest rozbebeszone tak na części pierwszej i zobaczymy już jutro, ile z tego się potwierdzi, ile z tego jest prawdą, czyli mamy opis wszystkich miejscówek na aktualizację 5.0, które będą z nazwy. Co prawda nazwy są chińskie i tłumaczone by Google Translator ze świadomością tego, jak to powinno być, bo niektóre nazwy wiemy, co oznacza co, więc zostało poprawione, ale to nie jest jeszcze do końca to, co się pojawi w grze, chyba, jeżeli dobrze rozumiem. Więc pierwszą miejscówką tutaj wymienioną to jest chyba alfabetycznie, ale po chińsku, czyli u nas nie alfabetycznie absolutnie, ale pierwszą miejscówką jest Hydrosaurians Tribe, to jest nazwa jakby lokacji, ale przetłumaczona tak, że trudno skumać, że to chodzi o lokację, a nie o plemię. Drugie to jest Dendrosaurians Tribe, czyli no Hydro, czyli będą pewnie ci od Mualani, Dendro, no to ci od Kinicha. Geosaurians Tribe Stage to jest zapewne od tej małej, jak ona ma ta, nie kimchi, ale coś takiego. Potem jest Highland of Fluid Color. Okej, będziemy mieli płynne kolory, bardzo mi się to podoba. Piątą miejscóweczką jest tutaj Cave of Lava, czyli jaskinia lawy. Następną jest Cave of Graffiti, czyli jaskinia graffiti. Potem będzie Campground of Little Dinosaur, czyli kemping z małymi dinozaurami? Może będzie bardzo fajnie. Następną miejscóweczką i tutaj jest problem z niektórymi znakami, bo to nie do końca jest potwierdzone z języka chińskiego, co my tam faktycznie mamy mieć, ale jest Infinite Fire Inferno, czyli nieskończone inferno ognia i tak dalej, i tak dalej. Następna miejscóweczka jest oznaczona jako arena i teraz tak, jeżeli te leaki są poprawne i leaki, o których wam mówiłem w minionych tygodniach, są również poprawne, bardzo możliwe, że ta arena jest związana z tym nowym pseudo-endgame'em, który miałby się pojawić. To może być to, bo o arenie faktycznie Było i było więcej. Jeżeli to jest prawda, może to być przypadek, może to być zbieżność nazw, może to być coś całkowicie innego, albo jedna z tych informacji może być niepoprawna i nieprawdziwa, ale jeżeli są poprawne, to jest spora szansa, taki wysoki procent, że to jest ta arena, w której dostaniemy albo od razu w 5.0 już coś a la endgame, czy powtarzalny content, który na rotacji można robić, albo to jest coś, gdzie w przyszłości się pojawi ten rodzaj contentu. Szczerze powiedziawszy, jak ja bym był HoYo, to aktualizację 5.0 bym zostawił na pokazanie nowych rzeczy. Jeżeli byłaby tam arena, to możemy zobaczyć arenę tak jak kiedyś mogliśmy zobaczyć chatę tej Mony, że jest tym sealem zapieczętowana i że jest chata i nie wiemy, co tam jest, a potem dopiero kiedyś w przyszłości możemy wejść i gdybym ja miał decydować, to zrobiłbym, że w aktualizacji 5.1 się to pojawia, więc mamy 5.0 na zwiedzenie nowych rzeczy, pozachwycanie się, bo wiadomo, wtedy zawsze dużo nowego kontentu doskakuje i nowych rzeczy, co utrzyma całą aktualizację, a potem doskoczenie z endgame'em w aktualizacji 5.1 albo 5.2 byłoby znacznie lepszym pomysłem, bo już wtedy wchodzi zmęczenie, ludzie zaczynają narzekać, że dobra, dużo nowego jest, ale co, zrobiliśmy jednokrotnie i tyle i koniec, a wtedy nie, nie koniec! Wchodzi endgame, powtarzalny content jakiś. Jakbym ja na ten temat mógł decydować, to rozwiązałbym w ten sposób. Z drugiej strony, jeżeli dadzą endgame w aktualizacji 5.0, byłbym zachwycony, będę zachwycony, będę! Może będę, może nie. Lecąc dalej, kolejna miejscóweczka zwie się Sharpstone Inferno, czyli będziemy mieli Inferno ostrych kamieni i następne miejsce nazywa się Space of the Night God, czyli przestrzeń, miejsce nocnego Boga. Przedostatnim wymienionym z nazwy jest Pulse of the Pure Fire, czyli pulsowanie, puls czystego ognia i ostatnim miejscem jest coś, co się nazywa Lake Light Paradise, czyli zapowiada się na cudowną miejscówkę, mam nadzieję, że będą tam siedziska, żeby móc nagrywać. To wszystko leci za Leak Flow, jest tłumaczenie by HXG, czyli troszkę Google Translator, troszkę ogarnianie ze strony HXG, no ale nie mamy jeszcze anglojęzycznych nazw, one nie wyciekły w tym momencie, dopiero z beta testów lecą pliki do wszystkich, co oznacza, że dziś wieczorem, dziś po południu będą się pojawiały te nazwy, które faktycznie będą w grze, bo są tłumaczone przez twórców do tego, co ma być, a nie przez ludzi, którzy dorwali chińskie bądź japońskie szlaczki i tłumaczą je własnym sumptem. Tak tylko zaznaczam. I jest też informacja, że jeżeli chodzi o całą mapę Natlanu, to jest ona większa niż to, co wyciekło, to, co zostało pokazane na teaserze do Natlanu, czyli cały ten fragment, momencik, gdzie on tutaj będzie, o tutaj, ten cały fragment, który tam w bok pojechał i ta mała pojeździła, poskakała i pokazała nam, jak wygląda cała mapa, to nie jest cały segment, który będzie w 5.0, jest troszeczkę więcej, nie dużo, ale jest troszeczkę więcej. Część też jest pod ziemią, co oznacza, że w aktualizacji 5.0 z tej mapy, którą możemy zobaczyć, jest też piętrowo góra-dół. Może też przechodząc do tego, bo tutaj są informacje z kolejnego źródła na temat tego, co zobaczyć będziemy mogli. Więc jeżeli chodzi o Natlan i o bardziej zachodni brzeg, to nie będzie nam dane ujrzeć tego brzegu i zobaczyć, co jest z tamtej strony. W sumie nie tylko dlatego, że w aktualizacji 5.0 nie będzie tego i nie będzie się tam dało dojść, tylko Natlan otwiera nas na kolejny kontynent, Ten kontynent, po którym my teraz biegamy, kończy się tutaj na pustyni i nie wiem, czy to jest ta sama pustynia, która będzie oddzielała Natlan z drugiej strony, czy Natlan jest już po drugiej stronie pustyni i o tym jest mowa, ale pustynia jest granicą, końcem tego kontynentu. Czyli plus minus coś takiego jak u nas góry Ural. Jesteśmy Europa, Azja i Euroazja w sumie to jest jakby jeden masyw lądu, a jest technicznie podzielony na dwie części i dwie strony. Więc tutaj będziemy mieli sytuację taką, że tam gdzie kończy się Natlan, to nie jest jeszcze koniec gruntu, lecąc dalej będzie dużo, dużo, dużo więcej, gdzie nie będziemy mogli pójść z buta, bo Paimon nas zawróci, że to jeszcze nie jest czas na ten kawałek przygody. <laughs> Więc jeżeli o to chodzi, nie wiem, ile będzie z zachodniego fragmentu linii brzegowej. Nie powinno być jej zbyt dużo, ale lecąc na południe tam będzie prawdopodobnie pustynia i nie będzie się dało wejść i nie będziemy mogli pojechać dalej, ale jest sugestia, że tam dalej jest sporo, sporo, sporo kontynentu przed nami, tylko nie mamy możliwości i okazji tam polecieć. Przepraszam, wcześniej mówiłem zachód, chodzi o południowy zachód, bardziej o południe niż o sam zachód sam w sobie. Tu się pojawiają problemy w tłumaczeniach rzeczy, które lecą, bo jedne sugerują, że będzie tam albo wjeżdżał ocean, albo fragment oceanu z jednej ze stron, albo kiedyś tam był ocean i fabularnie będziemy ruszali ten motyw, że był ocean, a teraz jest piach. Dlaczego jest piach? Jedna sugestia jest, że była spora wojna i tam odparowało jada, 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 więc tu się pojawiają rzeczy. No ale wracając do tego fragmentu, który my tutaj będziemy mieli. Jest około 13 do 15 jaskiń, do których będzie można wejść i są one dość duże i rozbudowane, nie tak skomplikowane i porąbane jak to, co w Sumeru było, ale są dość duże. Bardziej przypominają te, które mamy w Chenyu Vale, że będziemy mogli wejść, będzie do 4 pięter na każdą jaskinię, czyli 1, 2, 3, góra, 4 piętra i nie będą aż tak rozbudowane, chociaż same w sobie jaskinie mają być duże, ale nie mają być skomplikowane w nawigacji, raczej proste i przejrzyste, więc bardzo dobra odpowiedź dla tych, którzy narzekali na to, jak wygląda Sumeru, jak jest skonstruowane. Dalej z tego samego źródła padło pytanie, jak duży jest Natlan, bo mówi się, że ma być plus minus taki jak aktualizacja 3.1 w Sumeru i tak dalej, i tak dalej, przy czym ludzie zakładali, że no 3.1 to jest oczywiście 3.0 plus 3.1, a 3.0 to były jakby prawie wszystkie TT i 3.1 to wjeżdżaliśmy już na pustynię. Dobrze pamiętam? Już nie pamiętam, ludzie, poprawcie mnie w komentarzach. To odpowiedź poleciała taka, że samo 3.1 bez 3.0. Tyle gruntu, ile dostaliśmy w aktualizacji 3.1, to jest to, co plus minus wielkościowo będzie porównywalne z Natlanem, czyli informacje, które niektórzy rzucali wcześniej, że to będzie przegigantyczne, tak naprawdę na razie się nie potwierdzają, ale tak samo nie potwierdzają się te najstarsze informacje i liki, które mieliśmy, że Natlan ma być jedną z najmniejszych nacji, jeżeli chodzi o powierzchnię, o grunt. Zobaczymy, z mojej perspektywy to jest takie titorito mito, grunt, żeby było tego gruntu wystarczająco dużo do biegania i zwiedzania, ale żeby nie było bezsensownie dużo i w żadną stronę średnio, tak jak w Sumeru, mi się Sumeru zwiedzanie nie podobało bardzo, z drugiej strony, żeby tam było co robić, żeby było napakowane. Patrzę na ciebie wymownie.
Więc tak, jeżeli chodzi o wulkan, to faktycznie jest wulkan na zachodzie i ekspansja mapy będzie leciała konkretnie od wulkanu właśnie na północny zachód, więc będziemy plus minus kończyli nasze zwiedzanie na wulkanie, jeżeli dobrze kumam. Nadchodzące aktualizacje powinny nas pociągnąć w górę od wulkanu, czyli będziemy w tamtą stronę lecieli, a nie w stronę tego nowego wielkiego kontynentu, który jest nie do zwiedzenia jeszcze. Plus do tego były informacje i spekulacje na temat podziemnego miasta, albo jakiejś piramidy pod ziemią, albo lewitującej piramidy. Są fragmenty lewitujące, ale nie ma lewitującej piramidy, to będzie w sumie jedna wysepka latała, przy czym ta wysepka też zostanie, żeby było zabawniej ujęta na mapie. Tego tutaj pokazać nie można. Och no! Tak jak macie tutaj przeskok góra-dół, to będzie jeszcze znacznik nad górą, że będzie to do lewitowania dało się oznaczyć i wskoczyć tam, więc taki patent zrobili, ale jeżeli chodzi o miasto, to nie ma na razie, przynajmniej w chwili obecnej w Natlanie miasta podziemnego. Były gigantyczne sugestie, że ma być, ale to się nie potwierdza. Z drugiej strony jest świątynia, która jest dość duża, która powinna być pod ziemią również, czyli no vibe z Sumeru, powrót troszeczkę bardzo. Wezmę sobie to, odklikam, bo mi miga i mnie rozprasza, więc jeżeli chcecie podziemnego miasta, to jeszcze nie, ale podziemne świątynie jak najbardziej na tak. Więc przeskoczyłbym do jeszcze jednej rzeczy, którą chciałem poruszyć przed końcem tej aktualizacji. To jest w sumie ostatni moment, kiedy mogę o tym zacząć gadać, bo niedługo zaczną lecieć rzeczy bardziej związane z aktualizacją 5.0 i będziemy mogli powoli potwierdzać, co się okaże prawdą, a co nie. Więc jeżeli chodzi o upgrade graficzny, jeszcze to rozbebeszymy na części pierwsze, tylko na razie wam rzucę, jaka ogólnie jest koncepcja z tym i co ja słyszałem, a potem jak będziemy mieli więcej informacji, to zacznę się odnosić do tego, co jest prawdą, co jest nieprawdą, bo tutaj od wielu, wielu miesięcy w sumie, praktycznie od czasu, kiedy jeszcze byliśmy w Sumeru, mówiłem wam, że jest jakaś bardzo duża inwestycja i że prawdopodobnie będzie upgrade graficzny, że będą poprawione stare miejsca, że będą lepiej wyglądały i jeżeli dobrze rozumiem, to plan oryginalnie był strasznie ambitny, ale tak bardzo, bardzo, bardzo ambitny i to było w momencie, kiedy rozwalany był koncept na Fontaine i zmieniało się tutaj bardzo dużo, nie tylko jeżeli chodzi o wygląd, ale również o to, jak będzie wyglądała fabuła, co tu będzie grane. To ten moment, kiedy to było rozwalane, to padał plan na oryginalny rework graficzny Genshina. Tutaj praktycznie wszystko miało się zrobić na nowo, tak samo jak jest, ale na nowo i mnóstwo dodatkowych rzeczy miało zostać dodanych z koncepcją taką, że dostaliśmy nowe mechanizmy poruszania się. Nie wiem, czy pamiętacie, były kiedyś leaki na temat tego, że w starych miejscach mają dodać te dendrograny do przyciągania się, może to z jakimś questem zrobią, może coś w tym stylu. To było połączone z tymi leakami o reworku graficznym, że tu się zmieni troszkę. Jeżeli o to chodzi, tutaj nie słyszałem nic na temat reworków graficznych, ale jeżeli chodzi o Liyue, to już słyszałem, że te co starsze rzeczy, te co słabiej wyglądające rzeczy zostaną zmodyfikowane i tutaj też również doskoczy kilka elementów, których nie mieliśmy wcześniej, żeby ubarwić tą całą grę i sprawić, że no, jest więcej do roboty biegając po starych miejscach. Innymi słowy, wszystko co stare miało zostać tak jak było, chociaż Wyglądać świeżo i na nowo, a między te stare rzeczy mają powskakiwać nowe, czyli może jakieś nowe skrzyneczki, a może jakieś nowe rzeczy do zrobienia, jakaś gierka do biegania, ścigania się i tak dalej, i tak dalej. O Inazumie i zmienianiu Inazumy słyszałem niewiele, poza tym, że jest na liście rzeczy do zmienienia. W sumie właściwie wszystko aż do Kazmu było na liście do zmienienia, a na zachód od Kazmu zostaje tak jak jest, plus minus, plus minus. Jedną z rzeczy bardzo ambitnych, które szybko wyleciały z tego planu, było pływanie. Była adnotacja, że trzeba wymyślić, co zrobić z puzelkami w Sumeru, jeżeli gracze odblokują zdolność pływania w Fontaine i będą mogli nurkować w miejscach, gdzie są jakieś puzelki do zrobienia w Sumeru, co oznacza, że to, co blokowała do tej pory woda, przestanie ona blokować. Oczywiście rozwiązano to finalnie inaczej, czyli możemy pływać tylko w Fontaine i tylko w tych miejscach, ale jeżeli dobrze kumam, plan oryginalnie był taki, że tutaj wszędzie będzie można pójść zanurkować, tam jest plan na różne ruinki, tam jest plan na różne podziemne rzeczy, stare fragmenty miasta, które są pod Storm Terror's Lair, tam się miałoby dać zanurkować i zobaczyć rzeczy, które są poukrywane, więc po prostu trochę kontentu wodnego, no i sporo kontentu podziemnego tam. Taki był plan, takie były głosy i takie były dyskusje, więc powstały różne koncept arty i rzeczy przedstawiające, jakby to miało wyglądać. Z tego co rozumiem, prawie wszystko zostało zarzucone. I jeżeli informacje do mnie docierające są poprawne, to na chwilę obecną rework graficzny bardziej sprowadza się do wymienienia części asetów, które zajmują bezsensownie dużo miejsca. Można to zrobić lepiej, mniejsze i wygląda bardziej efektownie, więc będzie kilka rzeczy podmienionych. Nie wydaje mi się, żeby cała mapa została zrobiona jeszcze raz na świeżo, tak jak oryginalnie był plan, że można by, można by. Wydaje mi się, że bardziej ruszymy filtry, partikle, oświetlenie jak pracuje, rzeczy, które robią bardzo duże wrażenie, a które są warstwą na modelach 3D leżących tutaj, więc to nie będzie zmieniane chyba. Więc oryginalne plany, to co ja dawno, dawno, dawno temu słyszałem i wam teasowałem jeszcze zanim weszliśmy do Fontaine, były strasznie ambitne. Te plany były rozbudowane bardzo. Im później dostawałem leaki na ten temat, wszystkie są coraz mniejsze, coraz bardziej takie minimalistyczne, że a w sumie to dodajmy tylko partikle, dorzućmy. Prawdą jest, bo twórcy już to <laughs> zapowiedzieli, że od aktualizacji 5.0 zmieniają się minimalne wymagania. Bardzo możliwe, że zmieniają się tylko dlatego, że w aktualizacji 5.0 gra będzie bardziej wymagająca, więc żeby pograć w 5.0, a to jest ta sama gra, to oznacza, że będziemy na Natlan potrzebowali mocniejszego kompa, a cała reszta pozostaje mniej lub bardziej bez zmian, ale minimalne się zmieniają, więc cały ten rework, cały ten upgrade graficzny może się sprowadzać tylko i wyłącznie do tego. Więc mając to za sobą, ruszyłbym jedną rzecz, która z Genshinem jest pośrednio związana, bardzo, ale nie jest na leakach i żeby było zabawniej, myślałem, że jak coś takiego będzie się zbliżało, to gdzieś na leakach coś się pojawi na ten temat, a się nie pojawiało. Czyli kolejna konkurencja jest w drodze i no dobra, może przejdźmy od razu do niej. To na co teraz patrzycie, to jest stronka prezentująca i promująca NTE, czyli Neverness to Everness.
Nie podoba mi się, jak to robią, że to zaczyna migać i dawać po oczach średnio. Został jeden dzień, 16 godzin, 36 minut i 41 sekund. W sumie nie wiem do czego. Gdzieś tu da się kliknąć, żeby zapisać się na listę zainteresowanych. Są jakieś ten, book now. O, tu, możemy zarezerwować. Jak się gdzieś tutaj pogrzebie, to powinny być... Tak. Są informacje na temat PC-ta, mobilek i konsol. Ludzie spekulują w tym momencie, że będzie PlayStation 5, PC oraz Android i iOS. Oczywiście PlayStation 4 prawdopodobnie dostanie krótszy kawałek kija. Tu możecie się zarejestrować na informacje. Więcej informacji powinno być we wrześniu. Już którego? Nie, nie podali którego. We wrześniu 2024, więc za kilka miesięcy powinni wrzucić więcej trailerów, więcej informacji. Co do trailerów może zaraz przeskoczymy i zobaczymy, jakie twórcy nam już przygotowali, bo możemy zobaczyć zarówno gameplay jakby ten. Jeszcze nie widziałem, więc podzielę się jakby z wami swoją radością pierwszego obejrzenia. To jest gierka od Hotta Studios, czyli ludzi stojących za Tofem. To z jednej strony działa bardzo na plus, no bo ludzie od Tofa otrzaskali się troszeczkę z rynkiem i wiedzą, na jakiej zasadzie to działa i mieli bardzo, bardzo ostrą szkołę życia przy wydaniu swojego poprzedniego tytułu. Więc wydaje mi się, że jeżeli wyciągnęli odpowiednie wnioski z Tower of Fantasy, to jest dobry moment, w którym mogą stworzyć coś nowego, fantastycznego. Z drugiej strony ludzie są średnio nastawieni do Hotty po tych wszystkich bajerach, które były na samym początku, jak kradzione asety, bardzo bliźniaczo podobne asety, inne, jakieś tam kombinacje, bardzo dużo tam było brudnego PR-u, nie wszystkie te negatywne informacje oczywiście były prawdziwe, więc sporo ludzi będzie do nich negatywnie nastawionych ze względu na to, że to jest Hotta Games. Sama gierka po screenshotach, bo widziałem na razie screenshoty, zapowiada się ciekawie, ale uderzamy w totalną saturację na rynku. W tym momencie jest już Zenless Zone Zero, bo uderzamy w tę samą mańkę, nie gameplayowo, tylko wizualnie, co Zenless Zone Zero, czy wizualnie, koncepcyjnie. O. Zbliża się projekt Mugen i tych gier, które uderzają dokładnie na tą samą nutę, jest więcej, żeby tylko wymienić Kemuri, projekt Hitomi, Duet Night Abyss, projekt Akatsuki, Breakers Unlock the World, Extraordinary Ones Mirage, wcześniej znane jako Tianzi 76, no i oczywiście wspomniany projekt Mugen, więc dokładnie na tą samą nutę będzie sporo gierek wychodzących plus minus, plus minus w tym samym okresie, znaczy się w perspektywie roku, półtorej, i będzie gigantyczne przesycenie rynkiem i HoYo moim zdaniem wyjdzie z tego obronną ręką ze względu na to, że konkurencja pozagryza się sama. Ilością, nie jakością, jakość będzie miała mniejsze znaczenie. Więc z jednej strony cieszy mnie, że kolejna fajna, może potencjalnie fajna giereczka zbliża się i coś gites może będą mieli do pokazania. Z drugiej strony po prostu zdaję sobie sprawę, że saturacja jest tak gigantyczna na rynku, że te gry nie mają prawa się utrzymać. Z tych wszystkich wymienionych gier zostanie jedna, góra dwie. Reszta będzie, jeżeli nie pozamykają serwerów, szorowała dno i trzymała się ledwo, ledwo, a obronną ręką wyjdą gry od HoYo, ze względu na to, że to są gry od HoYo, nawet nie dlatego, że są najlepsze z najlepszych, tylko dlatego, że to są gry od HoYo, więc zobaczymy, jak będzie. Więc pozwolicie, że polecimy z oficjalnym trailerem razem, a macie go zresztą tutaj podpiętego.
The pay for this contract just doubled again.
O <laughs> Jezu, Ania!
The target should be nearby. Let's wrap this up.
Ania po całości.
Gotcha!
Gacha dosłownie. Wiecie, coś smutne? Jakby ktoś mi pokazał ten trailer i powiedział, że to jest Zenless Zone Zero albo Projekt Mugen, to bym uwierzył.
Stop running!
Fajny trailer, podoba mi się. Uuu, ujęcia są cudne.
It's heading your way! Okay, Tokito, step aside. Kiromaru, it's feeding time! Oh, we gotta get the rush fee quota for this thing the BAC wanted.
Jade? To ty?
As long as nothing goes wrong. Something went wrong! What the heck is that thing?
Mamy Encore, mamy Jade. A ta z tyłu wygląda jak...
It's all yours.
Skrzydło ma! Jedno czy dwa, bo... Jedno chyba ma.
Don't forget the rush fee!
Tak, jedno skrzydło, włosy z drugiej. Zarąbiasty koncept, podoba mi się to.
The debriefing starts in 5 minutes. You three better have a good explanation.
Bennett, to ty? <laughs> Człowiek kubeł, serio?
Don't forget the rush fee.
Thanks!
Meddle all you want. Count me out.
How about we work off some calories?
O, zarąbiaste mają animacje. Mam vibe podobno jak przedstawiali w Zenless Zone Zero różne frakcje, nie? Że tu są te policyjne grupy, tu są te matesy. O, soczyste animacje. Modele żeńskie są fantastyczne, modele męskie na razie mnie nie przekonują, są takie bardzo sztampowe. To jest taka Firefly, tylko ten. Okej, czekam z niecierpliwością. Do mnie przemawia. Klasyczek, klasyczek.
You can go now.
Para pa pam pam. A tu mam bardzo vibe Tofa. Nocą wygląda dużo lepiej.
Poszaleli z kamerą. Jeżeli dowolność biegania i rozpierdzielania się będzie jak w Tofie. NTE, Neverness to Everness. Okej. Okej, ludziska, wy w międzyczasie, przed tym trailerem i pewnie teraz po tym trailerze mieliście wklejone fragmenty z gameplayu również, widać parę zapierających dech w piersiach motywów, tak jak ta trawa, która wyrasta i ten, są fajne rzeczy. Zobaczymy, jak to zostanie zrealizowane, bo wszystko opiera się na tym, jaka będzie sytuacja na rynku i jak dobry to będzie miało gameplay, bo jeżeli pójdą po bandzie i zrobią coś fajnego, to mają szansę, bo podobnie jak z projektem Mugen, jest pierwsze pytanie, czy to jest przyjemniejsze w graniu, lepsze od Genshina, bo jeżeli jest bardziej toporne, to jest umarł w butach, więcej o grze nie rozmawiamy, nagramy odcinek 2 góra 3 i nie wracamy do tematu, no bo jeżeli gierka jest toporna, to się nie utrzyma na rynku, nie? Są lepsze gry już dostępne, więc po co się szarpać, po co się napierdzielać, chyba że gra miałaby związek z jakimś wielkim brandem, nie wiem, od Pokemonów, czy od Wiedźmina, czy od czegokolwiek innego, co ludzie kochają i chcą po prostu, żeby się udało, więc nawet toporność grania sprawia, że ludzie będą pakowali hajs w ten solo leveling. Nie to, że mówię, że solo leveling jest toporny, ale marka sprzedaje produkt. Gwiezdne Wojny, Marvel i tak dalej, i tak dalej. Te gry mają prawo się utrzymać ze względu na to, że brand jest rozpoznawalny. Jeżeli mamy drugą sytuację, w której gierka jest gameplayowo przynajmniej porównywalna z Genshinem, czy innymi rzeczami, które dominują w tym momencie na rynku, to nie musi być Genshin, ale jesteśmy na serii z Genshin, dlatego tak na to patrzę. To oznacza, że wtedy liczy się raz, jak bardzo dobra gra jest, dwa, jak mocną promocję ma i trzy, jaka jest sytuacja na rynku, bo jeżeli wyjdzie projekt Mugen, który załóżmy będzie dobry, oraz Neverness to Everness, który również będzie dobry, to będą się napierniczały ze sobą, z tym wszystkim, co jest na rynku, przede wszystkim z Zenless Zone Zero ze względu na stylówkę i klimat tego Urban Fantasy, ale też z Genshinem, z Tower of Fantasy, które umiera, z Wuthering Waves i tak dalej, i tak dalej. Widzicie, robią się bardzo duże problemy, więc jeżeli gra sama w sobie nie będzie wystarczająco dobra, nie wystarczy, że będzie dobra, musi być wystarczająco dobra, wtedy dopiero zaczną się kłopoty, bo jeżeli nie będzie, to jest przesaturowanie rynku, do tego też, no ludzie nie mają aż tyle czasu, więc robi się coraz gorzej. Konkurencja dla Genshina powinna była wychodzić rok, półtorej temu, nie udało się, a teraz jesteśmy w bardzo dziwnej sytuacji, bardzo dziwnej pozycji. Mi się podobał ten trailer, nie mam zaufania do Hotty jako do firmy, zobaczymy, co tutaj finalnie wyjdzie. Perfect World, nie jestem fanem, nie jestem przekonany, Hotta, zobaczymy, trzymam kciuki, mam nadzieję, że będzie coś fajnego do pogrania i do poopowiadania. Daj znać, jak twoje wrażenia w tym temacie, a ja się odmeldowuję. Pamiętajcie, że trwają w tym momencie konkursy takie jak Hydrofoka Boss oraz Upał. Dzisiejsza miejscówka została podesłana przez kapitan Maximus, więc pozdrawiam cię bardzo mocno i serdecznie. Jesteś awesome! Nie zapomnijcie zajrzeć na Daily Check-in Web Event. Tutaj macie za dzień 16 kryształki, co oznacza, że za 2 dni są Primogemy i za 4 dni są Stellar Jade, bo również dzień 16 w Honkaiu Star Railu jest. Wbijcie jeszcze do plecaka, do zakładki z gadżetami, sprawdzić, jak długi cooldown pozostał wam na Parametric Transformerze. I korzystając z okazji, chciałem bardzo mocno i serdecznie podziękować wszystkim wspierającym. Wasze wsparcie jest nieocenione. Lisi magowie, wasza magia jest potężna, jesteście awesome. Lisi arcymagowie, wasza magia jest arcypotężna, jesteście arcyawesome. I lisi Twitchernauci, wasza magia jest Twitcher potężna, jesteście Twitcher awesome. I na Twitchu widzimy się przy najbliższej okazji, która powinna się nadarzyć.
Już jutro o godzinie 18. To jest już wszystko, co ja dzisiaj dla was mam przygotowane, więc życzę wam miłego dnia, dobrego jedzonka, świetnych pięciogwiazdkowych rolek. Niech Boże karędzi wam sprzyja. Hej!
We had no time to say goodbye. So let's not call it that.
100 stopni w pokoju jest jak nic. Ja naprawdę idę się utopić. Idę pod prysznic.